Jak dziki zwierz przyszło nieszczęście do człowieka i zatopiło weń fatalne oczy. Czeka. Czy człowiek zboczy?
Lecz on odejrzał mu, jak gdy artysta mierzy swojego kształt modelu. I spostrzegło, że on patrzy, co skorzysta na swym nieprzyjacielu.
I zachwiało się całą postaci wagą.
I nie ma go.
Obudź się! Rozkołysz swoje ciało. Obudź się! To całkiem prosta sprawa. Obudź się! Gdy przyjemności mało. Obudź się! Zostaje ci zabawa. Obudź się! Rozkołysz swoje ciało. Obudź się! To całkiem prosta sprawa. Obudź się! Gdy przyjemności mało. Obudź się! Zostaje ci zabawa. Najlepiej, gdy piosenki to proste, szczere dźwięki. Luzik. Czysta przyjemność. Luzik. All the time. Luzik. Pełną gębą. Luzik. Luzik. Dobra zabawa. Luzik. Cały czas. Luzik. Dobra zabawa. Luzik. Najlepiej, gdy piosenki to proste, szczere dźwięki. Poleć z nami zakrętami, prosto i do góry.
Cztery laski w samochodzie, ja w środku.
Ale gdzie z nimi pojechałeś?
Do Winera w ogóle. Siedziałem z nim, potem mnie odwiozły z powrotem. W ogóle genialnie było. Podobało mi się wczoraj.
Biodra wirują, pocą się skronie, ludzie wariują, tańczę na stole, tchu mi brakuje, ciało zmęczone, ledwo je czuję. Najlepiej, gdy piosenki to proste, szczere dźwięki.
Muzyka towarzyszy mi wszędzie, od kiedy pamiętam, od dzieciństwa.
Praktycznie jest w każdym momencie mojego życia.
Uwielbiam sobie podjazzować, uwielbiam muzykę soulową, funkową, starą murzyńską funkową muzykę.
Rock and roll, trochę popu, różna, zależy od humoru.
Kiedy się uczę, czy w domu, podczas różnych imprez.
No i oczywiście nie gardzę jakimiś jamami w stylu Hendrixa czy, czy, czy bluesowymi, rockowymi. Pierwszy zespół, w którym grałem, który założyłem, był zespołem absolutnie rockowo-bluesowym. Muzyką się zajmuję bardzo długo. No, przede wszystkim do szkoły muzycznej chodziłem na gitarze, zacząłem grać siódma klasa, podstawówki, ósma. Pierwszy zespół w dziewięćdziesiątym pierwszym roku.
Z Backbeatem gramy prawdziwego, klasycznego rock'n'rolla, najprawdziwszego, czyli lata pięćdziesiąte, sześćdziesiąte. Niekoniecznie jestem mocno skupiony na graniu tego, tego rock'n'rolla, ja się po prostu doskonale przy tym bawię, tak samo jak publiczność, która tego słucha.
U nas Myslovitz jest takim zespołem, który jest w nurcie Beatlemanii, Oasis to jest zespół wprost adresujący swoją muzykę do Beatlesów i w drugą stronę. Jest masa takich zespołów w każdym kraju, powiem nawet więcej, w Polsce są dwa zespoły, które grają Beatlesów, podrabiają Beatlesów, ubierają się, czeszą się podobnie.
Bardzo chciałbym żyć w latach sześćdziesiątych. Uważam, że to był najlepszy czas. Wtedy powstawało wiele różnych gatunków muzycznych. Ja również wtedy bym się zrealizował najbardziej.
O proszę, to jest, to jest ten, młody Jimmy. O proszę, jeszcze pali, no pokażemy to matce, tak, tak.
Nie mam jednego określonego źródła inspiracji. Inspirują mnie wiele, wielu muzyków, wiele zespołów, na przykład zachowanie muzyków na scenie. W innym zespole interesują mnie teksty, bo powalają mnie na ziemię. W innym zespole z kolei aranżacje są tak zaskakujące, tak fajnie przemyślane.
Na co dzień pracuję w szpitalu, na oddziale ratunkowym. W szpitalu jest, jestem zupełnie innym człowiekiem. Bardzo odpowiedzialnym, ciężko pracującym. dwanaście godzin w szpitalu, kolejne ileś tam godzin w knajpie, przychodzę do domu o trzeciej w nocy. Wszystkich to dziwi, jak jestem w stanie pogodzić trzy kompletnie różne rzeczy. Knajpa, szpital i zespół. Jak to jest z tym, z tym życiem rock'n'rollowca? To już mało rock'n'rollowo się zrobiło. Sytuacja po prostu, system nasz zmusił mnie do tego, żeby już, że niestety nie da się być już rock'n'rollowcem tak do końca.
Czysta przyjemność! All the time! Pełną gębą! Dobra zabawa! Cały czas! Dobra zabawa! Najlepiej, gdy piosenki to proste.
Ten utwór muzycznie jedynce pojawił się po raz pierwszy w sobotę. Jego uroczysta premiera odbyła się w Radiu Lublin przed tygodniem. Utwór zatytułowany Potrafisz.